Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ArczaN z kanału dwa metry rozrywki. Nowy sezon y, cały czas zaskakuje nowymi rekordami, tym razem giereczka na duo z moim widzem Maćkiem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałem Was poinformować, serwis G dwa A kropka com oficjalnie wspiera rozwój mojego kanału. Na stronie G dwa A znajdziecie najnowsze gry, programy oraz sprzęt gamingowy w naprawdę okazyjnych cenach, także zapraszam do zakupu. A jeżeli chcesz dodatkowo wesprzeć mój rozwój, korzystaj z mojego reflinka, który znajduje się na dole w opisie pod tym filmem. I cóż, moi drodzy, zapraszam również do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza pod tym filmem. Nie przedłużam, widzimy się na streamkach, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, cześć.
To fajnie, nowy sezon, nowy sezon, nowy ja. <laughs> Żartowałem. Ale kupiłem se karnet, co, co zazwyczaj tego nie robię, no ale... Ta, no, mój pierwszy. Miałem nie kupować, nie? Miałem sobie pozbierać kasę, ale zakupiłem ten jakiś tam pakiet za szesnaście złotych i, i mam. Kurwa, leżeć tu. Leżeć tam. Nara, to były jakieś boty. Nie byli dobrzy gracze.
No nie wiem, czy to były boty.
No, coś tam. Auto jedzie. O kurwica.
Słyszę.
Cieknij. A nie. Uciekają dziady, nie chcą się strzelać. O, a tu co jest? Aha, można sobie kupić jeszcze takie. Fajne.
Gdzie jest drugi? Nie wiem.
A few moments later.
Ale przynajmniej jakaś.
O, to co to jest? O kurwica.
To jest ta nowa broń. E, I tu jest przeciwnik.
Gdzie?
E, Widziałem kroki.
Kurde.
Sorry. <laughs> E, Masz ammo do snajperki?
Spoko ty. Celo. E, może mam. Mam.
Two hours later.
Ty potrzebujesz kawa, ja nie. Masz kogoś?
Mam.
Plecy chyba.
Dobra, jeden leży. Jest, jest teraz dwa.
W tamtą stronę ktoś jest.
Mhm.
Dobra.
Tam, tam ktoś już jechał chyba na dół.
Mm. A nie, to. Ty jedziesz tym zniszczonym autem?
Nie.
No. Jakieś trechotanie słyszałem.
Nie wiem, ale trzeba iść ze strefy.
No, jedziemy.
No to dawaj. Prowadź. Tylko ten, radio wyłącz.
Mnie też wkurza.
Raz, że wkurza, a dwa, że prawa autorskie ma.
No.
Już chyba jest.
No to ja jednego. No to jeszcze tego, K S-a.
Dobra.
Mam tu jednego.
Dobra, leży.
Dobra, nara. O kurwa, auga mam.
Eee, eee, co to kurwa jest? Jakiś... Jakiś granatnik.
Skargr.
Two thousand years later.
Launchpad.
Gdzie?
O tam.
A ja mam przecież ty, chodź tu. Tylko czemu nie mogę tego postawić? O, jest.
Eee, postaw... No. I do strefki. Tu są pewnie typy. A. Przeszukaj.
A, zapomniałem.
E, tu masz tu broń i tu masz... Co to jest?
Plecy gdzieś.
Karabin impulsowy.
Gdzieś plecy był ze snajpą, tam jest. O kuźwa.
Dobra, wyciągam snajpę.
Po naszej lewej jest kogoś. Też naprzeciwko jest.
<gasps> Ale dostał! Za osiemdziesiąt cztery.
Ja jeden powaliłem.
Eee, typek do nas strzela z tej samej broni.
Jeden leży. O kuźwa.
Gdzieś tu jest. Eee,
No wiem.
Ty masz papugę?
tam.
Ty, Maciek.
Co?
Nie.
Co tak gwizda u ciebie?
Bronie. Ja ci tam mogę ten granat rzucić.
Mam launchpada.
Namierzający. Ktoś na mnie namierzył. Eee,
Ja uciekłem.
dwadzieścia trzy H P mam.
Jeden leży. Ten aug jest O P, nie?
Idę do U F O. Do U F O idę.
Tam la... Tam launchpada gdzieś wywaliłem.
Tu masz U F O. Ja mam dwa. Przeoczyłeś U F O, a nim można latać.
Tu jest gość. Tu jest gość.
Tu?
Ta.
Gdzie?
Za kamieniem, za kamieniem. Tam oznaczyłem.
Tam?
U.
Leży, leży, leży.
Dobra, ale nas oznaczyli.
No dobrze, oni nie mają strefy chyba.
Delikwenci? Gdzie są?
Na pewno tam.
Dobra. No to ich nie będzie.
Ja im to skolapsowałem. Powalony jeden. Drugi. Ostatni team. Tylko nie wiem,
Dobra, to ja może zejdę na ziemię, tym U F O.
nie wiem gdzie są. Mogą być tam.
Potrzebuję jeszcze jedną apteczkę. Dobra. Ziomek nie żyje? A może jednak żyje?
Jest tam, są.
A wiesz, co ja im zrobię?
Powalony jeden.
O nie! Prawie dedłem. Dobra, mają granat, są oznaczeni.
Mamy to.
Win?
Mamy to, tak. Poszło.
Dobra.
Kurwa, ale ten auk jest mocarny, ty.